Garmin Forerunner 165 to model stworzony z myślą o biegaczach, który oferuje wszystko, aby stać się niezawodnym partnerem na każdym treningu. To kolejny zegarek od marki Garmin z tej serii, który posiada bardzo wyraźny kolorowy wyświetlacz AMOLED. Dodatkowo, jeśli chcemy, aby wyświetlane dane były jeszcze bardziej czytelne, możemy włączyć w nim opcję duże czcionki. Garmin Forerunner 165 występuje w jednym uniwersalnym rozmiarze, pasującym zarówno do damskich, jak i męskich nadgarstków. Zegarek ten możemy obsługiwać zarówno za pomocą przycisków, jak i ekranu dotykowego. Zaletą nowego modelu jest także długi czas pracy, wynoszący do 11 dni w trybie smartwatcha, a w trybie GPS urządzenie może pracować do 19 godzin. Forerunner 165 oferuje bardzo przydatne do poprawy wyników biegowych funkcje. Znajdziemy w nim efekt treningu informujący o tym, jak treningi wpływają na naszą kondycję, a także jakie korzyści przynoszą poszczególne jednostki, sugestie treningowe, które dostosowują się do poziomu wydajności i regeneracji, aby ułatwić osiąganie celów lub przygotować nas do konkretnych zawodów, czas regeneracji pozwalający dowiedzieć się, ile odpoczynku potrzebujemy pomiędzy poszczególnymi treningami, status zmienności tętna, czyli jeden z najważniejszych parametrów do oceny stanu zdrowia i kondycji, a także dynamikę biegu, czyli pomiary biomechaniczne, które pomagają w ocenie aktualnej formy biegowej. Zegarek Garmin Forerunner 165 jest dedykowany przede wszystkim dla początkujących biegaczy, ale oferuje również szereg innych aktywności, dzięki którym możemy uzupełniać swój trening biegowy i rozwijać sprawność fizyczną w różnorodny sposób. Profile biegowe takie jak bieg, bieg na bieżni mechanicznej, bieg po torze krytym, bieg w terenie, bieg przełajowy, bieganie wirtualne i ultrabieg zostały uzupełnione m.in. o wędrówkę, pilates, jogę, tenis, kolarstwo, rower stacjonarny, pływanie w otwartym akwenie oraz pływanie w basenie.
Poza aplikacjami sportowymi Forerunner 165 oferuje także szereg innych przydatnych na co dzień funkcji. Ocena jakości snu dostarcza informacji o przebiegu naszego nocnego odpoczynku, a także wskazówek, które mogą poprawić jego jakość. Rejestrowanie drzemek, automatyczne lub ręczne, pozwala jeszcze lepiej zarządzać odpoczynkiem w ciągu dnia. Pomiar tętna umożliwia monitorowanie stresu, poziomu body battery, częstotliwości oddechu, a także liczby spalonych kalorii. Raport poranny, czyli przegląd danych dotyczących m.in. snu, zaplanowanych treningów, stanu regeneracji, statusu zmienności tętna czy pogody, wyświetlany zaraz po przebudzeniu. Garmin Pay zapewnia dostęp do bezpiecznych i wygodnych płatności zbliżeniowych. Bezpieczeństwo pozwala na wysłanie wiadomości alarmowej z lokalizacją, gdy smartwatch wykryje nasz upadek lub gdy czujemy taką potrzebę. Dodatkowo wiadomości tekstowe, powiadomienia oraz alerty z telefonu możemy odbierać bezpośrednio na zegarku. A jeśli korzystamy ze smartfona z systemem Android, odebrane zdjęcia wyświetlą się na ekranie naszego smartwatcha. W urządzeniu znajdziemy również licznik kroków, pokonany dystans oraz minuty intensywnej aktywności. Na uwagę zasługuje również zaawansowana funkcja zdrowia kobiet, pozwalająca śledzić cykl menstruacyjny i ciążę. Model Garmin Forerunner 165 możemy kupić w wersji Music lub standardowej. Każda z nich posiada różne warianty kolorystyczne. Wersja Music posiada 4 GB pamięci przeznaczonej na pobrane utwory lub playlisty z serwisów Spotify, Deezer lub Amazon Music. Dzięki temu możemy słuchać muzyki w trakcie treningu lub zawodów i nie potrzebujemy do tego telefonu. Jeśli nadal zastanawiasz się, czy ten model jest dla Ciebie, zajrzyj do artykułów porównujących go z innymi modelami, Forerunnerem 255 i 265 oraz Vivoactive 5. Oferta urządzeń marki Garmin jest bardzo szeroka, dzięki czemu każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystkie wersje modelu Garmin Forerunner 165 możecie kupić na naszej stronie internetowej trigar.pl. Jeśli natomiast wolicie zakupy stacjonarne, zajrzyjcie do sklepów firmowych Trigar, gdzie nasi eksperci pomogą Wam w doborze odpowiedniego zegarka. Do zobaczenia!